Witajcie, kochane dzieciaki.
Cześć!
Lubicie jesień?
Cześć!
Tak, ja bardzo.
Ja, no wiem, Macia bardzo lubi jesień. Ja coraz bardziej lubię jesień.
O!
Ja wolę lato, ale jesień też jest bardzo fajna.
Jesień jest kolorowa, piękna i ma takie różne odgłosy.
Ja jestem jesieniara. Och.
I dzisiaj chcemy Was zaprosić do zabawy, która nazywa się improwizacja muzyczna. Wystarczy, że masz jakikolwiek instrument w domu. Zobaczcie, Madzia ma skrzypce, ja mam dzisiaj instrument klawiszowy, a Adrian ma instrumenty perkusyjne.
Mam. Tadam.
Może ktoś z Was ma ukulele, gitarę, jakikolwiek instrument. Możecie się tak bawić w domu. Zabawa polega na tym, przygotowujecie kilka karteczek, a na nich napisane różne tajemnicze, nie pokazuję na razie, odgłosy jesieni.
O, o.
Odkręcamy tę karteczkę tak, żeby nic nie było widać i będziemy zadawali sobie różne zadania. Improwizacja muzyczna polega na tym, że ja słyszę zadanie i myślę sobie, jak ja mogę zagrać na moim instrumencie właśnie to zadanie. Dzisiaj naszymi zadaniami będą odgłosy jesieni.
Ale fajnie.
To uwaga, ja losuję pierwszą karteczkę i czytamy na niej odgłosy jesiennego drzewa.
No.
Ale fajne.
Podoba Ci się?
Bardzo mi się podoba.
Dobrze, to ja zadaję to zadanie Madzi, a więc teraz uwaga, zobaczymy, czy uda się Madzi zagrać odgłosy jesiennego drzewa.
Super. Czy to może być stare drzewo?
Może być stare.
Fantastycznie.
Słuchamy. Słuchajcie, ja nawet usłyszałam wiatr.
Świszczał.
Po prostu skrzypiało
Mhm.
W starych konarach.
stare drzewo i w pewnym momencie wiatr. Ale skrzypi.
Już wiemy, dlaczego to się nazywa skrzypce.
<laughs> Bo skrzypi. Słuchajcie, pięknie wyszło Madzi, to teraz, Adrianku, dla ciebie. Może wylosuję karteczkę, na przykład tę.
Mhm.
Zobaczymy, co to będzie za zadanie.
Jesienna
O burza.
Jesienna burza, no.
burza. Och, to moje drzewo już by nie przeżyło tego po prostu.
No właśnie.
Adrianku, jaki instrument wybierzesz? Jesienna burza. Uwaga, zamieniamy się w słuch. Co to się będzie działo?
Nie wiem, czy to słyszeliście. Ja słyszałam wirujące liście.
I
O!
Po prostu deszczyk, wirujące liście
deszcz.
Ściana deszczu.
i grzmoty.
Ściana deszczu.
Oczywiście.
Brawo, Adi. No to dobrze, słuchajcie, to mamy tak. To teraz może, Adrianku, ty losujesz pierwszą e, karteczkę, która będzie zadaniem albo dla Madzi, albo dla mnie.
Dobra.
Się okaże.
Zobaczymy. Adi, losujesz. Pokazujemy dzieciom, czytamy, co to za zadanie.
A, dobra, niech będzie. Co to takie będzie?
Jące kasztany.
Spadające kasztany.
Dla kogo wybierasz to zadanie?
A wybiorę dla Madzi.
U, spadające kasztany.
Madziu, jak zagrać spadające kasztany na skrzypcach?
Na skrzypcach.
Ale to było ekstra!
Brawo!
Po prostu to były spadające, tańczące kasztany. Ja już widziałam te kasztany z takimi uśmiechami i one potem ping, ping, ping
Słuchaj,
Tak, tak, bo czasem tak o gałęzie.
spadały.
Tyn, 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 pach.
to się zdarza.
To było wspaniałe, naprawdę. Adi, druga karteczka będzie dla mnie. Ojejku, czy ja sprostam, czy ja
Na
Dla...
sprostam?
Na pewno.
pewno.
Delikatny deszczyk.
O, jak milutko.
Ojej, słuchajcie, jak zagrać delikatny deszczyk? Możemy zacząć tak.
I się skończył.
Ale fajny deszczyk.
Mhm.
Hmm, hmm, hmm.
<laughs>
Taki, a to był taki ciepły deszcz.
Tak.
Ciepły, tak, ciepły. Jesień, żeby nam było zawsze ciepło, nawet jak, na, jak jest zimno, to...
Tak, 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 tak. To ja ten będę lubił jesień wtedy.
O, dobrze. Madziu, to teraz ty losujesz jedną z tych kartek i wybierasz, dla kogo będzie to zadanie.
Dobra. Może tę. Jesienny spacer po lesie. No to ja jestem ciekawa, jak pospaceruje Adi.
O!
O, o, o nie, ale trudne.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Adi, jak ty będziesz spacerował po lesie na instrumentach perkusyjnych?
No, zaraz zobaczymy. Uwaga.
Perkusjonolesie.
Uwaga.
No, Madzia.
Nie no, ja się czułam jak na spacerze u Johna Cage'a albo kogoś tego typu po prostu.
Czyli?
No taki współczesny kompozytor, który napisał, na przykład komponował takie utwory, które się składały widocznie wyłącznie z odgłosów, które wydawała publiczność w tym czasie utworu.
A ja, jak ty spacerowałeś po lesie, to miałam wrażenie, że widzę małego zajączka, który coś skrobie i różne, różne roślinki i zwierzaki w tym lesie, czyli
Mm. I liście, których się deptało po liściach.
właśnie tak jakbyś szurał troszkę pomiędzy.
Ja słyszałam dzięcioła.
Piękny to był spacer.
Tak, był dzięcioł, oczywiście, bardzo dobrze, był dzięcioł.
No Adi, brawo. Słuchajcie, jakie można piękne rzeczy zrobić.
Fantastycznie.
Madziu, ostatnia karteczka, która będzie dla mnie.
Liście tańczące na wietrze, ale muszą być inne niż deszczyk,
O, o,
Ojej, inne muszą być, tańczące.
pamiętaj. Czy te liście mogą wirować? Czy mogę mieć taką prośbę?
Wirować, ojeju, jeju, jeju, jeju. To był jakiś wielki wir.
Wielki wirnik liściowy po prostu.
Piękne. Bardzo się cieszę, że do mnie dołączyliście. To była wspaniała zabawa.
Takie to było, wiesz, takie zachęcające, że chcieliśmy powirować razem z tymi liśćmi.
no właśnie.
Kochane dzieciaki, my was bardzo zachęcamy do takich zabaw. Wymyślajcie zadania, dźwięki jesieni, napiszcie na karteczce, losujcie i wyobraźnia niech pracuje, tak. Niech się rozwija.
Zwłaszcza, że niekoniecznie trzeba grać na instrumencie.
No właśnie.
Wystarczy spróbować badać, w jaki sposób można w ogóle wydobyć dźwięk z tego instrumentu, prawda?
Tak, tak, bardzo, bardzo różne pomysły możecie mieć i chcę wam powiedzieć, że ja świetnie się dzisiaj bawiłam.
Och.
To była naprawdę improwizacja.
Ja też.
Życzymy wam takiej zabawy i pomodlimy się teraz o piękną jesień dla nas wszystkich, żeby była kolorowa, wesoła i pełna dobrych przygód. Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Amen. Ściskamy Was mocno i grajcie.
Pa, pa!